Pod przymusem. Pod przymusem podaję 12 lipiec 70.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dziękuję ślicznie.
Pod przymusem.
Dobrze.
I z komendantem proszę.
Dobrze. Każdy poniedziałek, jak się nie mylę, o 17 przyjmuję.
Nie, albo dzisiaj, jeśli chcecie mnie zmuszać do wszystkiego, to teraz komendanta macie tutaj wezwać.
Tak? Dobrze. Tylko nie wiem, czy ode mnie odbierze telefon, bo...
12, tak?
12 lipiec 70. Tak korporacja łamie prawo.
I pani nazwisko rodowe, jakbym mógł prosić?
Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska.
Super.
Ja już panu kilka razy powiedziałam. Wolna, niezależna kobieta polska.
Tak. Rolnik zawodu, tak?
Nie.
A kim pani jest zawodu?
Kucharzem. Technikiem farmacji, zielarzem.
O kurczę.
I urodziła się pani 12 lipca 70 roku, tak?
Tak.
Imię ojca jeszcze tylko poproszę.
Ale po co panu to?
No, żeby
W celu
Przecież...
ustalić pani tożsamość, potwierdzić.
stwierdzenia pani tożsamości, potwierdzenia.
Nie. Imię ojca to już jak jestem po prostu przestępcą.
Potwierdzenia. No.
Nie, proszę pani.
Żadnym przestępcą pani nie jest. Pani tylko popełniła wykroczenie, no niestety.
Jakie wykroczenie popełniłam? Jakie?
Straż Miejska powie.
Jakie Straż Miejska? Straż Miejska biegła zrobić zdjęcie i kłamią po prostu, kłamią.
Kłamią. Ale pani też nagrywa.
Nagrywam cały czas.
No dobrze.
I kłamią, bo biegli zrobić zdjęcie, żeby mi wypisać mandat, a nie posiadają uprawnień.
Tak?
Burmistrz gminy Szamotuł nie posiada uprawnień do zajmowanego stanowiska.
No. No. Dobra.
I wy tak samo nie posiadacie uprawnień.
Bo żyjemy w państwie?
Polin.
Super.
Polin.
To jest...
Andrzej Duda sobie korporację sprzedał.
No. A kim jest pan Andrzej Duda?
No prezydentem Polinu.
Polinu.
No a co, nie? Będzie pan, naprawdę uprzedzam pana, będzie pan u mnie na kanale i będzie pan się śmiał za parę dni.
No nie. Dobrze. I teraz tak. No ale ja się nie śmieję, proszę pani.
Będzie się pan śmiał z tego.
Ja cały czas podchodzę poważnie do zaistniałej sytuacji. Proszę pani. Pani na... Tutaj Straż Miejska? Coś potrzebuje od pani?
Znaczy się, my chcieliśmy Bo pani nas zaatakowała.
<laughs>
Myśmy do pani nie...
Zaatakowała pani.
Jak? Jak zaatakowała?
Myśmy do pani nie... A niech pani mi da powiedzieć.
No.
Proszę bardzo.
Mhm.
Myśmy stanęli sobie obok tych, może obok pani samochodu nawet. Nic nie chcieliśmy robić. Pani podeszła, zaczęła krzyczeć na nas, co robimy, czy mamy uprawnienia, czy nie.
No oczywiście, że tak.
No ale czy myśmy do pani podeszli w ogóle?
Bo po co w ogóle to? No przecież ja widziałam, jak biegliście biegiem do samochodu, żeby zrobić.
Nagrała pani to? Niech pani pokaże, że biegłem.
No, no.
No.
Pewnie, że bo... Zaraz panu otworzę na YouTube'a wszystko.
Dobra.
No dobrze, ma pani takie prawo, tylko bez nazwisk, bo też sobie nie życzę, żeby pani tam moje nazwisko.
Otworzę panu. No. A dlaczego pan sobie... No przecież jak to pan tutaj robi?
Ale przed chwilą pani mówiła, że jesteśmy wolnymi ludźmi, tak?
No.
Ja jestem wolnym.
Pani tak jak i my. A my nie?
Nie.
A dlaczego nie?
Bo służycie korporacji.
Pani.
Nie, mi nie służycie.
Tak? To jak to nie?
Ale oczywiście, że nie.
Ukradną pani rower i będzie szukać.
Ale oczywiście, że nie. Nie służycie mi.
No tak, no tak. Dobra, tutaj co?
Nie. Nie, nie służycie mi.
Skończy się pouczeniem, zwróceniem uwagi, czy w jakiej...
Znaczy tak, bo...
Ja przyjechałam na jarmark, zgłosiłam się mailem, żeby móc uczestniczyć w tym jarmarku.
Dobra, dobra. Tak. No i pani uczestniczy. No.
Podobno jest wolne. Nie, tak, oczywiście uczestniczę, ale pan kierownik powiedział, że nie ma dla mnie miejsca tutaj, więc stanęłam sobie tutaj.
No jest wolna. No. Który kierownik? Który kierownik?
No, ośrodka tutaj kultury, więc stanęłam tutaj. Samochód muszę mieć pod ręką, bo jeśli będzie padało, to te zioła z powrotem muszę szybko wnieść do samochodu. I dlatego mam ten samochód pod ręką.
Dobrze.
A ktoś panów nasłał prawdopodobnie.
Ale nikt się pani nie czepiał. Czy ja do pani podszedłem, że pani parkuje źle?
Ale zrobić pan chciał zdjęcia, tak samo w Ostrowie mi straż zrobiła zdjęcie, bo ja widziałam.
A skąd pan wie, co ja chciałem zrobić?
Ja widziałam.
Pani wie lepiej, widzę.
No pewnie, że tak.
Dobra. Jeszcze mam jedno pytanie. Czy pani leczy się psychiatrycznie, czy nie?
Nie trzeba było robić sensacji. Nie.
Nie leczy się pani. I nigdy się pani nie leczyła.
Nie, proszę pana. Nigdy się nie leczyłam, nie byłam nigdy karana.
Dobra. Teraz tak. Okej, super mnie. Cieszy mnie to bardzo. I teraz tak, niech pani mnie posłucha do samego końca. Ma pani prawo złożenia zażalenia do miejscowego prokuratora tutaj w Szamotułach na zasadność legitymowania.
Wie pan, ile razy ja już złożyłam te zawiadomienia?
I teraz tak. Dobrze, ale jak pani będzie składać te zawiadomienia, to bardzo bym prosił o wszystkie nagrania, żeby pan...
Mhm. Mhm.
Tak, tak?
Bardzo dobrze. Te wszystkie nagrania już wieczorem się ukażą i na YouTubie u mnie.
I teraz tak. Dobra. I ja sobie tego nie życzę.
A mnie nie interesuje, co pan sobie życzy. Naprawdę.
Ja tego sobie nie życzę.
To jest dyskryminacja polskiej kobiety.
Dobra.
Pan złamał tyle praw, że pan nawet nie ma pojęcia.
Dobra. I teraz no, żyjemy w dwóch różnych chyba rzeczywistościach, proszę pani.
No to pan żyje w tej drugiej rzeczywistości.
I teraz tak, jeszcze jedna kwestia. Niech pani poda adres zamieszkania.
Przyjedzie pan do mnie?
Nie. Będziemy się korespondować przez swoich prawników.
<laughs> Ja nie koresponduję, proszę pana.
Nie? Ale z prawnikami niestety będzie musiała pani...
Nie przyjmuję
Pani będzie musiała.
żadnych pism.
Jeżeli te nagrania ujrzą światło dzienne, no niestety.
Żadnych pism. Dobrze, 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 nie przyjmuję żadnych pism.
Dobra.
Dębowiec 3, gmina Sieraków.
Dobrze, Dębowiec 3.
Nie przyjmuję żadnych pism od okupanta.
Dębowiec 3.
Może pan sobie po prostu wysyłać pism, ile pan chce.
Dobrze, Dębowiec. Dębowiec 3 i pani gmina Sieraków.
Gmina Sieraków. Tak jest.
Ja życzę W dniu dzisiejszym wszystkiego dobrego.
Ja też.
Miłego dnia.
Ja też. Proszę się douczyć. Naprawdę, bo będzie pan żałował, komu pan służy.
Proszę pani, vice versa. I nie ma państwa Polin, tylko jest Polska.
Jest państwo Polin.
Nie, Polska.
Duda, Andrzej Duda nie jest moim prezydentem, ale jeśli jest pana prezydentem, to już niech się pan wstydzi.
Nie, nie. Pan Andrzej Duda jest prezydentem państwa polskiego.
Polin, Polin sam to powiedział.
Nie, nie, państwa polskiego. Państwa polskiego.
Żyd, Żyd, żona Żyd i on tak samo jest z jarmułką, nawet sobie święta swoje w grudniu przesunęli i naprawdę przykro mi, ale tak jest.
Dobrze. Dobrze. To jest...
To nie jest tylko moje zdanie.
Dobrze.
Nie, niech pan zadzwoni do Andrzeja Dudy, bo ja też dzwoniłam do niego.
Dobrze. Ja do niego nie...
Ma sekretarkę.
Tak?
Ma sekretarkę, sekretarka przekazuje tylko numery telefonu. U mnie na YouTubie wszystko pan znajdzie.
Dobrze.
Do waszego sądu też tutaj dzwoniłam.
Dobrze.
Spokojnie.
Dobrze.
Wysokiemu sądowi też się nie kłaniałam w sądzie. Cała sprawa jest nagrana.
Też się pani. Ale jak pani weszła, to chociaż dzień dobry pani powiedziała, czy nie?
Dzień dobry, owszem.
Super, super.
Owszem. I pod przymusem pokazałam dowód sędziowi, zapomniałam teraz, jak on się nazywa, wysokiemu, chciał, żeby wysoki sąd, no murom ja nie składam żadnych hołdów ani nic, więc dla mnie to był zwykły człowiek.
To mnie cieszy, bo to są takie... Tak, tak, tak. No. To wysokiemu? Wysokiemu, tak? Okej. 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 Który wykonuje swoje obowiązki, tak samo jak my. I pani wykonuje swoje obowiązki, zarabiając w ten sposób.
Najpierw powinien się określić, po czyjej stronie on stoi, proszę pana.
No. Obywatela i państwa polskiego.
Nie, proszę pana. No naprawdę, no naprawdę, naprawdę.
Tak samo jak my. Dobra. Jeszcze raz pani życzę wszystkiego dobrego. Miłego dnia życzę. Wszystkiego dobrego.
Będzie pan na YouTubie.
Tak. Jeszcze raz zaznaczam, nie życzę sobie tego.
Nie interesuje mnie to.
I tutaj ci funkcjonariusze też.
Nie ma twarzy.
Dobra.
Nie ma pana twarzy.
Nieważne. Jeżeli będzie...
Jest nazwisko, więc niech się pan nie obawia, że pana będą tutaj, nie wiem.
Proszę pani, ja podałem swoje pełne dane, więc one...
No i bardzo dobrze. To mnie cieszy, że pan podał wszystkie swoje dane, bo taki ma pan obowiązek.
Tak, tak. Między innymi, ale nie chcę być nigdzie szykanowany, tak?
Ma pan taki obowiązek. Dobra, kończmy, kończmy, bo już nie chcę się.
Wszystkiego dobrego jeszcze raz.
Do widzenia.